Dziś przygotowałem dla Was recenzję nieco inną niż zwykle, bo i sam Transformer, o którym będę mówił, jest mocno inny niż zwykle. Postać, którą Wam dziś zaprezentuję, to Quintesson Judge. Jeżeli oglądaliście Transformers The Movie, to pewnie już wiecie, kogo mam na myśli, natomiast jeżeli go nie oglądaliście, to koniecznie teraz wyłączcie ten film i idźcie go obejrzeć. Jak skończycie, to tu wróćcie. Transformers The Movie pozostaje w mojej opinii wciąż jednym z najlepszych kawałków historii pokazanych w Transformerach, dlatego też nic dziwnego, że chciałem postaci, które pojawiały się w tym filmie. Natomiast do dnia dzisiejszego nie mogliśmy dostać przyzwoitych Quintessonów. Były jakieś tam próby, głównie przy trylogii Unicrona, natomiast z jakiegoś powodu nikt nie chciał nam dać Quintessonów, o których tak bardzo prosiliśmy. Jeżeli nie wiecie, o kogo chodzi, troszkę zaspoileruję, natomiast myślę, że nie będzie to nic poważnego. W filmie pojawia się scena, w której Hot Rod i Kup stają przed sądem. Sędzią jest jeden z Quintessonów, który to właśnie skazuje zasadniczo na śmierć wszystko, co popadnie. No nie trudno się domyślić. Oczywiście Quintessoni jako jedna z takich tajemniczych ras, które wedle kreskówki tak naprawdę stworzyły Transformery, zawsze budzili sporo ciekawości, sporo fascynacji i bardzo mi się zawsze podobały ich designy. No ale z jakiegoś powodu przez tyle lat nie mogliśmy dostać przyzwoitej figurki Quintessonów. Aż do dzisiaj. Długo czekałem, żeby zdobyć ten model do mojej kolekcji, bo chciałem go bardzo mieć już od dawna, dlatego bardzo cieszę się, że trafił właśnie pod moje skrzydła Quintesson Judge, czyli sędzia z tej właśnie sceny z Transformers The Movie, który został wydany przy okazji ostatniej linii Transformers, czyli Earthrise. Zanim przejdziemy do dania głównego, spójrzmy na tryb alternatywny. Tutaj trzeba przyznać, że Hasbro miało sporą zagwozdkę, no bo jak pokazać tryb alternatywny Quintessonów, jeżeli nie mieli oni trybów alternatywnych? Z drugiej strony, jeśli sprzedamy Transformera, który się nie transformuje, to może to kiepsko wyglądać. Myślę, że świetnie wybrnęli z tego zadania i dali nam oto więzienie. Po prostu. E, więc mamy taką jakąś celę, powiedzmy, czy jakieś wyjście z przejściem tutaj, no i otwieraną celę, w której możemy umieścić jakiegoś delikwenta. E, jak widzicie, otwiera się w ten sposób. Jeżeli macie jakąś mniejszą figurkę, to możecie ją wsadzić do tego więzienia i pozwolić, żeby błagała o litość, czy co tam macie innego ochotę. Tak więc całkiem nieźle pozwala to oddać klimat tej sceny w Transformers The Movie, gdzie tak naprawdę oni siedzieli zamknięci i czekali na ten wyrok, który właśnie miał ich spotkać. Poza tym tak naprawdę za wiele się nie dzieje w tym secie. Yy, najfajniejszym fragmentem tego trybu alternatywnego jest właśnie chyba ta klatka i ona mi się naprawdę podoba, zwłaszcza właśnie pod jakieś mniejsze figurki. Czy to Headmastery, czy właśnie jakieś inne, troszkę większe, sporo jesteście w stanie to zmieścić, jeżeli będziecie chcieli. Natomiast ten trzon figurki, czyli to tak naprawdę, co czyni Quintessona, stał się taką kolumną, z której wystają macki, no bo oczywiście, że wystają macki, przecież to Quintessoni są.
Natomiast no za wiele się tutaj nie dzieje, jak widzicie. Bardzo mi się podoba to, co to jest tak naprawdę ten zielony element. Pokażę wam przy transformacji i to jest bardzo fajny pomysł. I podoba mi się też to, że zbudowano ten model w taki sposób, żeby był kompatybilny z innymi miastoformerami. Więc jeżeli kupicie sobie jakieś inne postaci, które właśnie mają te porty, tak jak tutaj, to możecie spiąć i takie więzienie może być częścią waszego miasta, które sobie stworzycie. Byście się uparli, cały blok byście mogli zrobić. Tak więc fajnie, że coś takiego się pojawiło i mimo że dla mnie ten tryb alternatywny nie jest szczególnie istotny, to mimo to cieszę się, że jest. Zwróćcie jeszcze uwagę na kilka fajnych detali. Mamy tutaj bardzo ładnie rzeźbione jakieś kratki, jakieś panele. Jest tego dosyć dużo, więc mimo że teoretycznie ten tryb jest taki trochę na doczepkę, to widzicie, że wszędzie starają się coś przemycić. Nie ma za dużo farby, tu na ten moment nie widzicie nic malowanego, ale myślę, że to nikomu raczej nie będzie przeszkadzać. Od spodu, no, e, największa wada tego trybu, do której zarzucę, natomiast od spodu też, jak wiecie, za wiele nie dzieje. Największą wadą jest właśnie to, że ten element, ta czapeczka śmieszna, e, tak naprawdę nie jest przez nic trzymana. Więc jeżeli chcecie przetransformować tę figurkę, no to tak wrzucacie ją do góry i macie nadzieję, że przy pozowaniu się nie zepsuje, nie odpadnie. I to jest trochę słabe, bo, bo pomyślałbym, że jakiś port to mogli mu znaleźć, no, no ale no niestety wyszło jak wyszło, nie ma tutaj takiego żadnego stabilnego sposobu, żeby to przytrzymać. E, natomiast jeżeli wypniecie ten element, e, o nim kilka słów więcej przy trybie robota? No chyba tak. E, możecie wziąć tutaj tą kopułę i możecie spróbować ją przyczepić od spodu. Widzicie, to są dwa porty. E, te porty w ogóle są często w takich dwójkach, dosyć uniwersalne. Natomiast jeżeli byście chcieli, to możecie spróbować to wstawić tutaj. No i teoretycznie możecie chować tą kopułę pod spodem, podnosząc te macki do góry. Myślę, że działa to średnio, natomiast no jest to jakaś kolejna opcja. Ten model, podobnie zresztą jak wiele innych modeli wydanych przy okazji ostatniej trylogii, nastawia na to, żebyście mogli kombinować, składać, przemieniać, przerabiać i bardzo dobrze to widać na nim, co jest super. I załóżmy Quintessonową czapeczkę, bo zima idzie, więc żeby nie zmarzli bidulki. To, co też mi się podoba, to to, że ta klatka jest tak naprawdę na pegu, więc jak ją odepniecie, to ona bardzo ładnie się trzyma, więc yy, nie będzie wam latać tak bardzo, nawet jeżeli będzie tym waszym miastem jakoś bardziej się bawić. Yy, jeszcze może rzućmy okiem na nią szybko. Widzicie, ładnie wyrzeźbiona. Sporo e, fajnych detali. Nie ma w ogóle farby, natomiast solidna jest. Dosyć, dosyć ciężka, fajnie wygląda. Nawet macie takie, jeżeli się przyjrzycie, drobne zadrapania jakby, jakby uszkodzenia, co też pokazuje, że teoretycznie ileś czasu już jest używana. I możecie ją ustawić czy to bliżej w tym pegu, czy to dalej w tym Macie tutaj dosyć dużo swobody, więc możecie wybrać taką scenerię, jaka będzie wam najbardziej pasować. Pora na kilka porównań. Masterpiece M P dziesięć Optimus Prime, Masterpiece Grimlock, Siege Springer, Siege Soundwave, Siege Sideswipe, Earthrise Optimus Prime, kilka Sharkticonów i na koniec pluszowy lisek. A że mój kanał jest poważny i kierowany do osób dorosłych, to jeszcze poważne hobby, czyli akwarele. Bardzo ładne akwarele. Transformacja Quintessonów nie mogła być prostsza. Jest to dosłownie tak oczywiste, że ciężko byłoby tego nie rozkminić, nawet jeżeli nie widzielibyście na oczy instrukcji. Największym zaskoczeniem jest tron, który składa się z tych zielonych paneli i wypada naprawdę fajnie. No i mamy naszego Quintessona w trybie robota obcego? Jak zwał, tak zwał. Mamy go w jego najbardziej naturalnym i pożądanym trybie. No i muszę przyznać, że wygląda świetnie. To jest model, na który czekałem od dawna i to, jak on wygląda, bardzo mi odpowiada. Oczywiście, jak to bywa u Quintessonów, mamy pięć twarzy. Pięć twarzy dlatego, że każda reprezentowała jedną z części osobowości Quintessonów. Trochę podobnie jak my mieliśmy w naszych wierzeniach słowiańskich Światowida, tak tutaj Quintesson był odpowiednikiem mającym pięć różnych osobowości. I każda z tych twarzy mówiła w imieniu jednej z tych osobowości. No i mamy śmierć, chyba mój ulubiony design, jeśli chodzi o twarze Quintessonów, wojnę, osąd, gniew i mądrość. I wtedy, kiedy tak naprawdę w serialu, czy też w filmie, yy, którakolwiek z tych głów miała coś powiedzieć, no to one się obracały odpowiednio i to mówiły. I mamy gimmick, który to robi, ale zanim do tego przejdziemy, to najpierw może o samych głowach. Jak widzicie, te twarze wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba, co z nimi zrobili. Co ciekawe, niektóre z nich otwierają usta. Mądrość minimalnie. Śmierć bardzo dobrze. Więc też super możecie powtarzać fragmenty filmu. Innocent. Wojna akurat nie rusza. Osąd nie rusza. Gniew rusza. No i wracamy do mądrości. Więc trzeba przyznać, że twarze są w ogóle bardzo ładnie wyrzeźbione, bardzo ładnie pomalowane. Mają różne kolory oczu, czasem są to w ogóle oddzielne kawałki plastiku, czasem są malowane. Natomiast i paleta barw, i odwzorowanie w mojej opinii wypadają super. I w ogóle ten Quintesson jest dużo większy, jak go widzicie, niż się wydaje, kiedy patrzy na niego na zdjęciach. Na zdjęciach wydaje się, że będzie relatywnie nieduży. W rękach jest naprawdę sporą figurką i bardzo dobrze wygląda. Jest świetnym uzupełnieniem tego, co możecie mieć w swojej kolekcji Transformers The Movie. E, oczywiście te detale, które wam pokazałem wcześniej, e, coś na co wam nie zwróciłem uwagi wcześniej, jeżeli wyciągniemy, to macie taką jakby cegiełkowatą fakturę, nie wiem, na ile będzie to widoczne, bo myślę, że nie bardzo. E, natomiast sama ta cela jest schowana w środku pod, pod tą czaszą. Możecie ją wyciągnąć oczywiście i wciąż może działać tak jak wcześniej, natomiast macie możliwość składowania jej w ten sposób.
Mamy oprócz tego taki efekt latania. On pierwotnie miał być pomarańczowy, natomiast ostatecznie zdecydowano się zrobić go w bieli. I podoba mi się, jak on wygląda. Fajnie wymyślili w sposób jego montażu. Żeby go zamontować, mamy tutaj taki, widzicie, kleszcze, które się zapinają i łapią wewnątrz tego zatrzasku. Więc jeżeli chcecie, żeby lewitował, to po prostu wpinacie i wszystko się ładnie trzyma, nie wysuwa się. Bardzo skuteczne rozwiązanie, bardzo dobrze wygląda. Mamy oczywiście ruchome macki, ruchome niestety tylko w osi góra-dół. One są wykonane z takiego gumowatego plastiku, raczej ich nie uszkodzicie, jeżeli będziecie je trochę bardziej przyginać. Natomiast zawsze możecie je trochę, podejrzewam, rozgrzać, ułożyć w jakiejś innej pozie i tak pewnie zostaną. Więc fajnie, że ta pozowalność jakaś się pojawiła, chociaż nie jest duża. Wspomniałem też o tronie, który właśnie jest tą zieloną platformą, na której stoi normalnie nasza figurka, ale jeżeli ją wepniemy, to widzicie, mamy takie niewielkie porty, to możemy tak naprawdę posadzić tego naszego Quintessona na tronie, no i może on z tego tronu sądzić, jak to przystało na Quintessona. Tak więc bardzo dobrze to wygląda i muszę przyznać, że w ogóle dobrej jakości jest ten model. Fajny, solidny, ciężki, bardzo dobrze wykonany. Minus taki, że oczywiście znów ta kopuła nie trzyma się na niczym, więc też trochę jestem zawiedziony, że nie udało się tu zrobić jakiegoś mechanizmu, który by to trzymał. Natomiast z drugiej strony jest jedna fajna rzecz, która mi się w tym modelu podoba i która oczywiście go sprzedaje. No bo jak pamiętacie, w serialu i w filmie, no to te głowy się obracały i kiedy mówiły, więc no żeby nie obracać ich tak manualnie, to mamy tutaj taki fajny przycisk, który kiedy naciskamy, to się obracają i zawsze na jakąś losową twarz natrafiamy. Więc jeżeli byście chcieli odtworzyć scenę z Transformers The Movie, no to możecie właśnie to zrobić za pomocą tego gimmicku. Nawet fajny jest ten dźwięk. Super sprawa. Ubaw, popachy. W sumie to myślę, że znalazłem nawet jakieś alternatywne zastosowanie dla tego gimmicku. Mm, ja Grimlock witam was w kolejnym odcinku Gotuj z Grimlockiem. Dziś ja, Grimlock, pokażę wam, jak przygotować zdrowy koktajl energetyczny. Będziemy potrzebowali cebula, oranżada, pączek, kasztan, kanapka, lody i energon. Teraz wszystko mieszamy.
I oto pyszny koktajl grimlockowy. Smacznego! Tym, co chyba najbardziej bawi mnie w tej figurce, jest to, że w zestawie mamy pistolet. No i myślicie, w jaki sposób miałby trzymać ten pistolet, skoro nie posiada rąk? Okazuje się, że w tej jednej scenie, w tym jednym odcinku w G jeden faktycznie Quintesson trzymał pistolet i trzymał go swoją macką. Więc oczywiście, żeby y, zachować wierność kreskówce, my możemy również dać naszemu Quintessonowi pistolet w mackę i może z niego strzelać. Nie pytajcie mnie, jak to działa. <laughs> Jest to tak zabawne, że nie wymaga chyba nawet żadnego sketchu, bo, bo samo z siebie jest wystarczająco śmieszne. Jeżeli nie chcielibyście korzystać z tego pistoletu, to oprócz tego, że możecie wepchnąć mu go w głowę, jest również miejsce na niego przewidziane pod fotelem, więc możecie spokojnie schować ten pistolet pod spodem, posadzić go na fotelu i tam wasz Quintesson będzie wyglądał tak, jak powinien i nie będzie się wygłupiał z jakimś pistoletem, no bo bez przesady. Zobaczmy, jak sędzia Quintessonów wygląda na tle innych figurek. Masterpiece M P dziesięć Optimus Prime, Masterpiece Grimlock, Siege Soundwave, Siege Springer, Siege Sideswipe, Earthrise Optimus Prime, kilka Sharkticonów i na koniec pluszowy lisek oraz akwarele. Bardzo ładne akwarele. Pora podsumować dzisiejszą recenzję. Na sędziego Quintessonów czekałem od lat i bardzo długo chciałem mieć go w swojej kolekcji, żeby móc wreszcie odtworzyć tę scenę z Transformers The Movie. Teraz brakuje mi jeszcze tylko Aliconów, które chętnie przygarnę, i tego wajchowego, bo jego też mi brakuje. Natomiast bardzo cieszę się, że w końcu dostaliśmy tę figurkę i mam cichą nadzieję, że będzie ich więcej, żebyśmy mogli trochę bardziej rozbudować tę część uniwersum Transformers. Jeżeli chodzi o zbieranie Quintessonów i ogólnie army building, Lemo chyba jest w tym momencie królem w fandomie, bo tych ma chyba już ze trzech i ileś tam Aliconów i stertę Sharkticonów. Natomiast ja swoją drobną kolekcję będę też chciał w tym kierunku bardziej rozwijać, bo naprawdę podobają mi się te modele. Tak więc jeżeli nie trafiliście jeszcze swojego Kingdom Quintessona, widziałem, że pojawiają się w kilku marketach, więc faktycznie można je dorwać, jeżeli podoba wam się ten model i zdecydowanie polecam wam go przygarnąć, bo raczej nie znajdziecie niczego podobnego przez wiele lat. I mam nadzieję, że wam sprawił on równie dużo frajdy jak mi. Ta figurka sprawia dużo więcej radości niż teoretycznie ma prawo, więc takie modele lubię najbardziej. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Jeżeli tak, to śmiało komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, co tam jeszcze macie ochotę. Podajcie na maniacy figurek kropka p l, podajcie na Discorda kanału, a tymczasem jak zawsze do zobaczenia.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to Gladki's YouTube channel and visit maniacy figurek dot p l. Till all are one. Autobots transform and roll out!